I widzowie, jako że jest to pierwszy odcinek z tej serii, bardzo was proszę o to, abyście zostawili łapy w górę i oczywiście jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkim tym, co będzie się działo pod sam koniec tego rozdziału, koniecznie subskrybujcie kanał, a ja bez przedłużania lecę z tematem. dziesięć dni do końca rozdziału trzeciego. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o evencie. Przedstawię wam pierwsze informacje, które pojawiły się na temat eventu, porozmawiamy sobie o tym, jak będzie przebiegał oraz co może na nim się wydarzyć. Tak jak powiedziałem na samym wstępie, wszystko co wiemy na tą chwilę o nowym rozdziale jest to to, że sam event ma rozpocząć się trzeciego grudnia, dokładnie o godzinie dwudziestej drugiej. Jeśli chodzi o to, jak to wszystko będzie wyglądało, to prawdopodobnie będzie polegało to na tym, że trzydzieści minut przed, czyli o godzinie dziewiątej trzydzieści dostaniemy tryb. Do trybu będziemy mogli dołączyć, ale będziemy musieli poczekać dokładnie do godziny dwudziestej drugiej, zanim on się rozpocznie. Co najważniejsze, jak zwykle prawdopodobnie rozpocznie on się na przykład dwie lub trzy minuty po planowanej dacie. Czyli na przykład event może rozpocząć się dokładnie o godzinie dwudziestej drugiej i wtedy będzie za późno. Chociaż w sumie nie, ponieważ teraz będzie można dołączyć w trakcie. Według Epic Games ma potrwać właśnie czterdzieści minut i będziemy mogli zobaczyć go tylko i wyłącznie raz. Nie będziemy mogli wejść do powtórek, nie będziemy mogli cofnąć się do lobby, po prostu zostaniemy wyrzuceni z gry. Jeśli chodzi o teorię, teorii tak naprawdę jest kilka. Jak wiecie, cała mapa jest pochłaniana przez chrom od samego początku tego sezonu. Tutaj w sumie możemy zobaczyć na podobieństwa, ponieważ w tamtym roku, gdy mieliśmy Królową Kostek, Królowa Kostek również rozprzestrzeniała po mapie swój skażony obszar. W sumie sami wiecie, co się z nią później stało. Została ona po prostu zatopiona w wodzie i tak zakończył się tamten rozdział. Jeśli miałem połączyć oba rozdziały, wydaje mi się, że tak naprawdę został on lekko podzielony, dlatego że zamiast jednego długiego wraz z obrotem mapy dostaliśmy dwa krótsze rozdziały. Jak wiecie, rozdziały miały trwać początkowo dziesięć sezonów. Wszyscy myśleli, że będzie to właśnie wyglądało w ten sposób, ponieważ rozdział pierwszy właśnie o tym mówił. Okazało się zupełnie inaczej, ponieważ Epic Games w drugim rozdziale postanowił, że po prostu ten rozdział będzie trwał osiem. Ja nieraz w sumie wspominałem wam o tym, że Epic Games zawsze chce zrobić tak, abyśmy nie do końca wiedzieli, co się stanie. Cytując tutaj, Donald Musztarda kiedyś powiedział, że początkowym celem meteorytów w rozdziale pierwszym było właśnie Tilted Towers. Jako że wszyscy o tym wiedzieli, wszyscy o tym mówili, postanowił on, że zmieni on lokację i uderzy w magazyny, czyli na Dusty. I również tu możemy zobaczyć podobieństwo, że prawdopodobnie dokładnie chodziło o to samo. Jako że rozdział pierwszy trwał dziesięć sezonów, prawdopodobnie Donald Musztarda podjął decyzję, że po prostu skróci tamten rozdział i można powiedzieć, że w sumie tutaj mamy przełożenie również na ten rozdział, dlatego że sam ten rozdział trwa cztery sezony. Ja już nieraz mówiłem, ile można odgrzewać jednego kotleta, bo jak wiecie, cały czas jesteśmy w jednej rzeczywistości i trafimy do nowej. I tak naprawdę wiemy już do jakiej, także oglądajcie do samego końca, ponieważ mam coś więcej na ten temat. Zamykając tutaj temat długości rozdziałów, przejdźmy do tematu. Jako że ten rozdział jest bardzo krótki, mało kto spodziewał się, że tak naprawdę już jesteśmy na samym końcu, prawdopodobnie jak i rozdziału, to już wiemy na pewno, ale tak samo fabułu punktu zerowego, który mamy aktualnie. Donald Musztarda ostatnio zmienił swoją lokację na inną rzeczywistość. Jest to dokładnie rzeczywistość sto pięćdziesiąt trzy. Czyli przekładając to na język Fortnite'owy, po prostu on żyje w innym punkcie zerowym aktualnie niż my. Naszym celem również prawdopodobnie będzie przejście do punktu zerowego właśnie Jonesiego oraz The Rocka. Bo nie wiem, czy wiecie, ale oni wpadli do punktu zerowego, z którego wyszli i w sumie było to dokładnie w komiksach. Być może właśnie tam trafimy. Swoją drogą tam też mieliśmy Geno, który był właśnie w takiej formie. Wracając do eventu, sam event ma trwać właśnie czterdzieści minut. Co ja myślę? Myślę, że dostaniemy być może jakiś krótki film fabularny. Wydaje mi się, że angaż aktorów do Fortnite nie jest przypadkowy i dostaniemy jakiś krótki okres tego, gdzie rzeczywiście będziemy mieli wpływ na rozgrywkę. Jak wiecie, nieraz postaci Fortnite'owe do nas przemawiały, jak wiecie, nieraz z nimi działaliśmy wspólnie, mieliśmy eventy interaktywne, a teraz okazuje się, że sam ten event waży dużo, dużo więcej niż te eventy, które mieliśmy poprzednio. Opcji tak naprawdę jest kilka. Mówi się o tym, że mapa rozpadnie się na kawałki, ponieważ sam event nazywa się Rozpad. Prawdopodobnie również znamy miejsce licznika, który ma pojawić się na mapie. Miejsce licznika prawdopodobnie pojawi się nad potworem. Jak wiecie, jest to jeden z niewielu sekretów, który do teraz nie został odkryty. Dokładnie mamy dwa sekrety. Jeden to jest właśnie potwór, drugi są to drzwi siódemki, a trzecim takim dodatkowym to Klombo. Moim zdaniem on powróci właśnie podczas tego eventu, ale nie mogę wam tego powiedzieć na sto procent. Mówiło się o tym, że Klombo podchodziło pod zderzacz i miało się pojawić na tym evencie. Finalnie nie stało się nic takiego. Swoją drogą, jeśli podoba wam się taka forma odcinków, koniecznie zostawcie łapkę w górę. No i oglądajcie do końca. Podsumujmy sobie, co wiemy do tej pory. Sam event ma trwać właśnie czterdzieści minut. Licznik ma pojawić się prawdopodobnie nad potworem. Moim zdaniem potwór zostanie ożywiony. Jak tylko pojawią się jakieś dodatkowe informacje, na pewno dodam w dziewięć dni do sezonu. I co tak naprawdę jeszcze wiemy? Jak wiecie, kiedyś mieliśmy takie skiny, które czasami pojawiają się i są to skiny narysowane. One później trafiają do gry i jak wiecie, mamy dostać slon. Czyli te postacie, które widzimy właśnie na rysunkach, nadchodzą w najbliższym czasie. Prawdopodobnie w nowym rozdziale, w nowym sezonie dostaniemy z powrotem slon, poznamy Geno i to potwierdzałoby tak naprawdę teorię, gdzie będziemy po samym evencie, ale tego nie mogę wam potwierdzić, ponieważ jak wiecie, wszystko może się zmienić i sam Donald Musztarda <laughs> może się rozmyślić dzień przed sezonem. No nie, no nie może, ale podejdźmy do tego z przymrużeniem oka. Nie wiem, czy pamiętacie rozdział pierwszy, sezon dziesiąty. Tam zostaliśmy wciągnięci w środek mapy. Dostaliśmy później Black Hole Event. Tym razem prawdopodobnie, o czym świadczy to zdjęcie, prawdopodobnie zostaniemy wciągnięci do wiru. I w sumie tu też widzicie teraz animację, która ma również pojawić się w lobby. I tu, jeśli nie chcecie spoilerów, to po prostu zamknijcie na chwilę oczy.
Ja to widzę dokładnie w ten sposób, że czarna dziura powróci lub też dostaniemy bardzo podobną rzecz po samym evencie. Moim zdaniem przerwa techniczna potrwa minimum trzy dni. Bardzo chciałbym, żeby serwery oczywiście były w niedzielę, ale tak naprawdę tego nie wiemy. Wydaje mi się również, że jako że Donald Musztarda zazwyczaj nie chce, żebyśmy wiedzieli, co ile trwa i tak dalej, co może się wydarzyć, wydaje mi się, że ta przerwa techniczna, która nadchodzi, będzie historyczną przerwą techniczną. Ja tutaj znowu muszę wam przypomnieć, że to wydarzenie musi być topowe. Dlaczego? Dlatego, że Epic Games musi przywrócić jak największą ilość graczy, ponieważ wypuszcza kreatywny dwa zero. To totalnie ma odmienić Fortnite'a i na pewno Fortnite'owi będzie bardzo zależało, aby było was jak najwięcej w grze w grudniu, w styczniu i w lutym, ponieważ sam kreatywny dwa zero ma wyjść w styczniu. Moim zdaniem, oczywiście nie chcę tu nikomu robić nadziei, ale sam chciałbym coś takiego zobaczyć. Moim zdaniem Epic postara się zrobić coś, co może totalnie nas zaskoczyć i coś, co totalnie przekona starych graczy, jak i nowych graczy do wejścia do gry. Ja chciałbym zobaczyć coś z chapteru pierwszego. Oczywiście nie jedną lokację, a na przykład możliwość grania na tej mapie. To byłoby naprawdę epickie, sami przyznajcie, ale również na to bym raczej nie liczył. Ale co tak naprawdę zobaczymy, widzowie, jeśli będzie coś wiadomo, na pewno dla was nagram odcinek, więc subskrybujcie kanał z dzwonem i będzie mi naprawdę bardzo miło, jeśli wpiszecie nasz kod Ewela do sklepu. Ja was zapraszam na ostatni odcinek i trzymajcie się, widzimy się jutro.